Ja mieszkam na ulicy Kolejowej i może ciąg dalszy ulic. Pan przed wyborami zapewniał mieszkańców, że doprowadzi drogę do porządku. I teraz e, chciałbym, żeby pan określił się mniej więcej, kiedy to będzie, bo droga ta istnieje, bo Urząd Miasta sobie podzielił kolejową na kolejowo bis.
Harmonogram czasowy.
I chodzi głównie o tą bis, bo przy tej bis dziewięćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców mieszka tam od początku i tą drogę przy, nie wiem, siedemdziesiąt lat nikt przy niej nic nie zrobił, oprócz oświetlenia. Ja myślę, że taka inwestycja, położenie kostki brukowej, a nie wymyślanie, żeby tam były dwa pasy albo trzy pasy ruchu i ciągi chodnikowe, to mija się z celem. Jeżdżę po Ostrołęce i widzę, że w wielu miejscach są ciągi pieszojezdne bez chodników. Także my byśmy sobie życzyli jako mieszkańcy taką drogę, tak.
Ciąg pieszojezdny.
A poza tym jeszcze interesuje mnie, co Urząd Miasta robi przy ulicy Księdza Brzuski. Chodzi mi o plan zagospodarowania przestrzennego, czy tam się coś zmieni. Ja swojego czasu napisałem pisemko, odpowiedzi jeszcze nie otrzymałem. Dziękuję.
Jest tutaj z nami pani dyrektor Wydziału Rozwoju, Planowania, Budowni- Rozwoju Planowania Budownictwa, tak? Pani Monika Jaworowska, myślę, że też odpowie pan na to pytanie. No ja generalnie byłem zaskoczony, jak zostałem prezydentem, bo myślałem, że od razu przystąpimy z automatu do budowania dróg. Niestety nie jest to takie łatwe. Mamy ten plan zagospodarowania przestrzennego, ale zanim mamy, zanim plan zagospodarowania przestrzennego ruszymy, to mamy studium tego zagospodarowania. I to jest problem, ponieważ w momencie, kiedy miasto Ostrołęka, jak to ująć delikatnie, pozyskało tereny sąsiedniej gminy, okazało się, że my musimy zrobić studium nowe dla całego miasta, nie tylko dla terenu elektrowni. I to jest dzisiaj dla nas wyzwanie, bo mamy, niestety to nie za mojego czasu, ale mamy wybraną firmę, która robi u nas studium i dosyć opornie to idzie. My już z panią dyrektor walczymy mocno, żeby oni to przyspieszyli, bo bez, że tak powiem, bez domknięcia studium samych planów nie domkniemy. Rozmawialiśmy ostatnio, że powinniśmy ze względu właśnie na te opóźnienia, które są między innymi z księdza Brzuski, ale Na dzisiaj mamy około dwieście wniosków o zmianę planu zagospodarowania przestrzennego w różnych rejonach miasta. Ja uważam, że nie ma co czekać na studium, tylko trzeba normalnie przystępować do zmiany, to już robić, bo mi tej kadencji zabraknie, jak to tak wszystko w procedurach idzie w latach. To już ja to widzę, że to tak się nie da. Myślałem, że te studium to tak na bazie starego dokleimy elektrowni, będzie z głowy. Okazało się, że nie, że to w ogóle takie analizy zostały zrobione na takim stopniu uszczegółowienia, który dla nas jest niewygodny, bo to jest dla nas problem, bo firma, która przystąpiła, chciała to zrobić, tak powiedział, lepiej niż bardzo dobrze i zaczęła nam uszczegółowiać w studium zapisy na poszczególnych osiedlach, a nam to jest niepotrzebne. My to mamy wiedzieć, że tak, tutaj to bloki, tutaj to teren zielony, tutaj to można domy budować, tak, tak ogólnie. Więc ja myślę, że nie wiem, czy przyszły rok jest, czy ten rok jest aktualny w zakresie studium, to nie wiem. Pani dyrektor kręci głową, że nie, ale spotkanie musimy zrobić w październiku z panią ze studium już. Ostatnio, jak pani nam wysłała, bo to też jest dosyć ciekawe. Prosiliśmy, żeby pani do nas przyjechała z tym studium, że studium naniesiemy swoje poprawki, po czym pani przyjechała do nas i powiedziała, mam dla was dwieście nowych rozwiązań, które moglibyście zrobić w swoim mieście. Ja mówię, ale jak to? No i okazało się, że pani sama z siebie jest, nie jest z Ostrołęki, z Warszawy, zaproponowała pewne rozwiązania, gdzie już na trzecim, powiem szczerze, to już ja byłem zirytowany, bo powiedziałem, że to się nie da, bo pani na przykład tam nam teren do sportu i rekreacji podzieliła, to była jedynka podstawówka i szkoła to była szkoła, a boisko to był teren do rekreacji. Ja mówię, no nie, tak się nie da, to jest szkoła, to razem musi być. Więc tutaj już niesmak na twarzy było widać, bo te wszystkie poprawki, zanim przeanalizowaliśmy, to już podziękowałem. Poprosiliśmy, żeby było tak jak pierwotnie. Ja myślę, że plan zagospodarowania przestrzennego to zaczniemy już przed końcem roku dla wszystkich osiedli stopniowo wprowadzać, bo my musimy się nad tym pochylić, bo jest wiele osób, które chciałyby coś robić, czy na Księdza Brzuski na przykład budować domy, a się nie da, bo te plany leżą. Akurat na Księdza Brzuski, Brzuski pamiętam, że jest, była wyłoniona firma na sporządzenie planu, to tam była, nie, ale, ale planu też było.
Studium, panie prezydencie. Na, na plan nie, bo tutaj plan jest zainteresowany na razie zmianą studium. Jak będzie zmiana studium, będziemy mogli opracować nowy plan zagospodarowania przestrzennego.
Mhm, ale, tak, a pani Monika nawet wie, co za sprawa, to zaraz poproszę, to coś powie
W przypadku planu.
No właśnie, wie, bo ta sprawa to jest bardzo odległy temat, to nie.
więcej. No. Natomiast mieliśmy takie sytuacje, gdzie na przykład były zlecone plany zagospodarowania do zrobienia i też firmy, powiedzmy rok czasu czy półtorej roku czasu po terminie firma nie zrealizowała i dzisiaj to my wypowiadamy umowy, bo przecież co półtorej roku po terminie to nie skończę w pięć lat i to, to jest dla nas problem, ale bym poprosił panią Monikę, żeby przyszła tutaj troszeczkę koło mnie na gorące krzesło i powiedziała tak, co, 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 my, co my z tym zrobimy, ale nie tak tylko zero-jedynkowo. A ja zaraz powiem o kolejowej.
Dzień dobry Państwu. No ja tutaj nic Panu nowego nie powiem. Sprawa Pana to dotyczy zmiany studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego. Mamy problem z firmą projektową, to na bieżąco Państwu, Państwu, Państwa informowałam, tłumaczyłam. Liczyłam na to, że jak wyłonimy nowego wykonawcę studium, to sprawa pójdzie nam szybko i gładko. Niestety Pan prezydent już powiedział, jak to wygląda. Mamy kolejne problemy i nie będzie to sprawa łatwa. O tyle jest dobrze, że mam, mam nadzieję, że akurat w Państwa przypadku ta zmiana studium nastąpi. W przyszłym roku mamy, mamy nadzieję, że studium uchwalimy i będziemy mogli przystąpić do opracowania nowego planu zagospodarowania przestrzennego.
O.
Jeśli chodzi o Państwa przypadek, bo to już jest sprawa no dosyć rzeczywiście, no po numerze to nie
Która to działka?
Czyli po
Nie działa.
pamiętam jak chodzi, ale przy księdza Prusów.
piętnastu, po piętnastu latach można liczyć na sukces.
Znaczy ja powiem tylko tyle, że no przecież tam Państwo budujecie domy jednorodzinne i tam docelowo będzie, bo to chodzi o zabudowę jednorodzinną, prawda?
Tak, tak.
No to przecież tam aż się prosi, żeby te domy jednorodzinne budować dalej.
Nie, no właśnie o to chodzi.
To jest dosyć taki też ciekawy fragment połączenia naszego miasta z sąsiednią gminą, bo tam asfalt by się aż przydał.
No, można.
Ale było akurat ostatnie takie wystąpienie, o ile dobrze pamiętam, do nas e, od jednego z radnych z gminy Olszewa-Borki, żeby wykonać ten fragment, bo to dużo osób korzysta z tego łącznika, także ja odpowiedziałem, że my bardzo chętnie jesteśmy nawet gotowi partycypować w wykonaniu tego projektu i uważamy, że łącznie, że razem z gminą Olszewo-Borki moglibyśmy go zrobić. Teraz jest piłeczka po stronie gminy Olszewo-Borki, czy będą chcieli, czy nie. Ale to ja myślę, że te studium, jak już studium, bo to mówię, to jest studium, to jest uchwalenie, to jest dopiero dalszy etap, ale też wiem, że zanim zrobimy te studium, to do planów już musimy przystępować, bo to nie ma na co czekać. Tylko ta liczba tych wniosków mnie tak powiem w tym momencie poraziła, że to było, mówię, ponad dwieście wniosków, które nie były rozpatrywane. To aż mi się w głowie nie mieści, że to tyle spraw leżało. No a teraz staramy się przyspieszyć, żeby to w miarę, w miarę jakoś płynnie poszło. Jesteśmy nawet umówieni wstępnie na jakieś spotkanie z panią dyrektor. Tylko to tak wygląda, że wie pan, że ja siadam z panią dyrektor i pytam, co tam za wniosek. I pani dyrektor mówi, no tutaj taki. Mówię, no dobrze, to tak, a ten, no ten problematyczny. Pytam, a dlaczego? Bo tu na przykład, nie wiem, czy tak mogę operować, ale w danym fragmencie ktoś chciałby postawić działalność usługową. Mówię, ale to tam na przykład cmentarz obok. Mówię, to jak to tak? I też jest czasem tak, że mm, Państwo jako mieszkańcy składacie wniosek, który jest niedoprecyzowany, w sensie, co tam chcecie, co tam konkretnie chcecie zrobić. I dla nas łatwiej by było, jakbyście napisali, co konkretnie chcecie, to my to, że tak powiem, jesteśmy w stanie szybciej przyprocedować, czy łatwiej to zaakceptować, niż na przykład dostałem informację, że na przykład obiekt wielkopowierzchniowy z przeważającą działalnością usługową. To ja już nie wiem, co to tam może być. Ale wyobraźnia robi swoje, tak? I później ja składam wniosek, radni też zaczną pytać mnie zaraz, a co to tam będzie? Znaczy, może okazać, że po prostu dom, a na dole sklep, czy tam, <laughs> nie wiem, jakieś, jak, jakiegoś typu usługi.
Mamy jeszcze ulicę Kolejową i ulica Kolejowa, to harmonogram mniej więcej wygląda tak. Zaczęliśmy od Cieplińskiego, na Cieplińskiego zaczęliśmy procedurę z gridu. Trochę ona nam się przeciągnęła, bo ten wykonawca, który miał to robić, to przestał od, od nas przez wakacje odbierać przez miesiąc telefon. Pierwszy raz taka sytuacja, ktoś wygrywa postępowanie na zrobienie dokumentacji, miesiąc nie odbiera. Zdarza się. No ale ja w tym roku jeszcze nie, ale wiem, że w styczniu na pewno zrobimy postępowanie na sporządzenie dokumentacji projektowej od razu i na kolejową, i na piątego Pułku Ułanów, to co tam, to co tam mamy. Nie wiem, czy